Witam, dzisiejszym tematem jest Minecraft. Twórcą tej gry jest Mark Persson. Rozwój Minecrafta rozpoczął się 10 maja 2009 roku. Minecraft po raz pierwszy został udostępniony publicznie 17 maja 2009 roku jako wersja, którą później nazwano Classic. We wrześniu 2010 roku Persson zapowiedział, że wraz ze znajomymi założy własną firmę Mojang. 11 grudnia 2010 roku Persson ogłosił na swoim blogu, że Minecraft wejdzie w fazie beta 20 grudnia 2010 roku. 6 czerwca 2011 roku na targach E3 Microsoft ujawnił, że Minecraft zadebiutował na platformie Xbox 360 z Kinectem w trybie wyłączności, co nastąpiło 9 maja 2012 roku. Gra posiada cechy wzajemnej funkcjonalności pomiędzy konsolą a PC. Gra szybko zyskała na popularności, przynosząc twórcy duże dochody. Na oficjalnej stronie zarejestrowało się około 41 miliona graczy, a grę kupiło ponad 8 milionów graczy na komputery osobiste. Dane z listopada 2012 roku: ponad 4 miliony na Xbox 360. Październik 2012. Próg miliona sprzedanych kopii na PC został przekroczony 12 stycznia 2011 roku. To będzie na tyle. Do zobaczenia.